Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Was na kanale Rolnik i jego ciągnik. <clears throat> Słuchajcie, mamy już po żniwach, zboża mamy pozbierane. No, w tym roku ładnie wyszło, nie ma co narzekać na zboże. Pomimo tego, że wiosna była sucha, cały maj, maj był u nas praktycznie suchy, to i tak dobrze na tym wyszliśmy. Słuchajcie, teraz tak. <coughs> Jak zboża zebrane, to co? Podorywki należy robić. No i dzisiaj coś tam zaczniemy próbować. Na razie uzbroimy sobie pług. Został zakupiony w tym roku pług do podorywki. Zaraz Wam powiem, który rok. Rok budowy sześćdziesiąty dziewiąty. Piękne lata. Słuchajcie, wszystko jest dobrze z pługiem. Tylko tak. Jak był zakupiony, tylnia słupica jest wygięta. Wymieniamy. Rama jest prosta, musimy wymienić tylnię słupicę. Dostaliśmy od razu w zestawie drugie słupice. Tego pana, co kupowaliśmy, bardzo go serdecznie pozdrawiam. To to wymienię. On od razu powiedział, że jest do wymiany. I założymy koło. Zobaczymy na próbę tutaj na tył założymy koło, to ściągniemy. Od dwójek grudziądzkich koło zostanie założone w tym miejscu i zobaczymy, co on będzie robił w polu. Bierzemy się w pole, poczyścimy sobie wszystkie odkładnie, lemiesze poczyścimy, no naszykujemy już do podorywki i zobaczymy, co on będzie robił przy podorywce. Na razie suwaków, nie suwaków czepiać się nie będę. No widać, że one już są trochę zużyte, trzeba je będzie powymieniać, ale na razie tego nie będziemy zaczepiać. Jeżeli on przepracuje ten sezon tak, jak ja bym chciał, będzie wszystko dobrze, to wtedy nad nim się pochylimy, wyczyścimy, odmalujemy, wymienimy co potrzeba, żeby wszystko to pykało tak jak ma. Dobra, ja się zabieram do roboty, a Was zapraszam na kolejny film. Słuchajcie, naszykowane były. Ostatnia słupica wymieniona. Proszę bardzo. Bunkielnówka, można tak powiedzieć. Koło z tyłu dołożone. Jest mniej więcej równo z słupicą. Także powinno być ok. Tam koło ściągnąłem, żeby nie przeszkadzało w niczym. No i co? Jedziemy na pole, zobaczymy. Poczy-
A stary wielki i błyszczący, tak jak nocne Buenos Aires, które nie chce spać. Orkiestra stoi, instrumenty daje znak i zaraz zacznie nowe tango grać.
Siedzimy obok obojętni wobec siebie jak turyści, wystukując rytm. Nie będzie tanga między nami, choćby nawet cud się ziści. Nie pomoże nic. Chociaż płyną ostre nuty, w żyłach płonie krew. Nigdy żadne z nas do tańca nie poderwie się. Bo do tanga trzeba dwojga, zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. Bo do tanga trzeba dwojga, bo do tanga trzeba dwojga. Ale Buenos Aires to sacristán apartament. A gdy przyjdzie czas, co było w naszych sercach kiedyś, kiedyś, jak świecący diament, całe straci blask. I choćby to znowu byli, on to jeden wie. Nigdy razem na tej sali nie spotkamy się. Bo do tanga trzeba dwojga, zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. Bo do tanga trzeba dwojga, zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. Bo do tanga trzeba dwojga, bo do tanga trzeba dwojga. Ale Buenos Aires to sacristán A gdy przyjdzie czas, co było w naszych sercach kiedyś, kiedyś, jak świecący diament, całe straci blask. I choćby to znowu kryli, to jeden wiem. Nigdy razem na tej skali nie spotkamy się. Bo do tanka trzeba dwojga, zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanka trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. Bo do tanka trzeba dwojga, zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanka trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest.
Witam na finale. O, boćki klekotają. No i słuchajcie, no idzie tym robota. Nie jest źle. Jak na podorywkę. Płytko się orze, bo tak w granicach siedmiu centymetrów. U nas głęboko nie ma co, bo z tego względu, że te działki mają po tam trzynaście centymetrów i piach się zaczyna wyorywywać. Czyli ta martwica cała. To nie ma sensu głębiej ciągnąć. Tym bardziej, że podorywka to powinna być płyciutka. Tylko wiecie co, ja sobie zacząłem robić tak. Najpierw poprzeczniaki, tak jak widać, a dopiero później orałem. Bo jak zostawiałem poprzeczniak na koniec, to to, co mi się tam na poprzeczniaku z pługa spadło i tak dalej, sunęło się. Jest płytko, jest miękko i ten pług nie, nie przerzuca, tylko to sunie. A jak się trochę porośnie, to puścim bronę i brona wszystko ładnie wyrówna. Powiem tak, Zetor sobie radzi. <clears throat> Nie ma tam większych problemów z tym. Tylko jest na pozycji, nie jest na pływaniu. Bo z początku ustawiałem na pływanie, to gdzieś górka delikatnie i mocniej pociągnie i już go podrywa i wtedy pług przy takiej płytkiej orce idzie, idzie po wierzchu i to jest no na nic. Dlatego jest na pozycji, podnośnik ustawiony, jest odpowiednio ustawiony, no i gitara. Sprawdza się, w zimie przejdzie, przejdzie kapitalny remont. Ja tu kilka rzeczy zrobię, żeby było jeszcze do usprawnienia, żeby to lepiej szło. Ale ten sprzęt zostanie u nas w gospodarstwie, bo widzę, że będzie robił robotę. sześćdziesiątka tak samo. Radzi sobie fajnie z tym, tylko że przy sześćdziesiątce jest ten minus, sześćdziesiątka ma troszkę Yy, krótsze ramiona i pierwszy pług idzie tak jakby bardzo blisko koła. Jak gdzieś troszkę więcej słomy złapie, to potrafi zapchać, ale to jest sporadycznie. Ale pomyślimy coś i nad tym. Także co? Także tyle. Ja się biorę dalej, bo tych działek mam do groma. Także ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Zostawcie ślad po sobie. Siemanko.